Cześć, siemanko, z tej strony MrDiwad i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dziś pokażę wam, jak zrobić wyzwania ruszane strefy. Bo jak wiecie, teraz weszły takie o śmieszne mapy, według mnie są spoko, można sobie pograć ruszane strefy na 16 osób, a niekoniecznie na 4, bo się nie ma kolegów. No to co, no są proste, ale wam pokażę. Pierwszym już wyzwaniem jest rozegraj mecze ruszanych stref, czyli po prostu musicie sobie pograć 5 gierek. Drugim już wyzwaniem jest zdobądź likwidację w meczach ruszanych stref, czyli musicie zabić 10 ludzi, po prostu 10 killi i macie zrobioną misję. Kolejnym zadaniem jest zadaj obrażenia przeciwnikom z karabinów szturmowych w trybie ruszanych stref, czyli musicie zrobić 1000 damage'a, strzelając z Skara, Skara z gumką, M-ką, kałachą, no i tym podobne. Następnym już wyzwaniem jest zadaj obrażenia przeciwnikom ze strzelb w trybie ruszanych stref, czyli po prostu zadajecie obrażenia chłopom z pompy, no i robicie tak 1000 damage'a i macie zrobione wyzwanie. Zyskaj zdrowie lub osłony w trybie ruszanych stref. Musicie albo uleczyć się slurpem, małymi potami, dużymi potami, harnasiami. No i na tym polega to wyzwanie. A ostatnim wyzwaniem, które <laughs> zrobiłem, jest zbuduj budowlę w trybie ruszanych stref. Czyli musicie po prostu tam, jeżeli dobrze pamiętam, postawić 200 budowli i wtedy macie zaliczoną tą misję. Okej, jeśli wam wyjaśniłem te zadania, bo raczej co pokazywać to nie trzeba było, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem. Wiem, że mogą niektórzy to uznać za tego typu zapychacz, ale po prostu nie mam pomysłu na razie na filmiki. Może za to, że to jest taki troszkę zapychacz, nagram dzisiaj drugi odcinek jakiś jeszcze. No ale co, my już się widzimy w kolejnych odcinkach. Cześć!